Natalia Ziętowska, witam. Rozpoczynamy serwis informacyjny telewizji S L D. Grzegorz Napieralski zaapelował do marszałka Sejmu Bronisława Komorowskiego o przyspieszenie prac nad projektem ustawy dotyczącej in vitro. W tej sprawie działacze S L D zebrali dwadzieścia tysięcy podpisów.
Grzegorz Napieralski zaapelował do marszałka Sejmu Bronisława Komorowskiego o wyznaczenie terminu przedstawienia sprawozdania z prac nad ustawą dotyczącą in vitro dwóch komisji sejmowych – zdrowia oraz polityki społecznej i rodziny. Przewodniczący S L D zaznaczył, że projekt ustawy o in vitro został złożony w Sejmie dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dziewiątego roku, a Donald Tusk i Ewa Kopacz pomimo swoich obietnic do tej pory nic w tej sprawie nie zrobili. Grzegorz Napieralski twierdzi również, że marszałek Sejmu celowo blokuje pracę nad projektem ustawy.
Domagamy się od marszałka, aby w końcu wyznaczył datę, w końcu wyznaczył datę sprawozdania komisji. Chciałbym powiedzieć, prace nad ustawą zostały zakończone. Bo dzisiaj mam poczucie, że ta ustawa, tak jak ta nasza pierwsza, mówię o ustawie społecznej, będzie znowu czekała trzy lata, a potem zobaczymy, jak to będzie. Myśli sobie Platforma Obywatelska. Dlaczego marszałek Bronisław Komorowski, tu go oskarżam o celowe blokowanie tej ustawy, tak jak wielu innych ustaw. Te, które dla Platformy, tej części konserwatywnej, części Gowina, już teraz Gowina i Giertycha, bo widać, że tu jest duet absolutny, są niewygodne, jak rzecznik do walki z dyskryminacją kobiet i mężczyzn, tak jak wychowanie seksualne w szkole, czy wiele socjalnych ustaw, które są nie na rękę dzisiaj Platformie, jak choćby ustawa o zasiłkach, o O F E, czy o płacy minimalnej. Przypomnę, że jest, jest dzisiaj opinia Unii Europejskiej, która mówi wprost, gdyby dzisiaj płaca minimalna w Polsce byłaby trochę chociaż wyższa, to problem ubóstwa dzieci w Polsce byłby o wiele mniejszy. Stąd zastanawiamy się cały czas, dlaczego marszałek blokuje tę ustawę, czy to jest właśnie tylko wynik tej cynicznej gry na elektoratach, czy też niechęć Platformy Obywatelskiej jako prawicowej partii do takich właśnie rozwiązań. Rozwiązań nowoczesnych, rozwiązań, które mogą dać ludziom szczęście.
W poniedziałek przewodniczący S L D Grzegorz Napieralski spotkał się z protestującymi przed Ministerstwem Zdrowia pielęgniarkami z Podbeskidzia. Pielęgniarki domagają się między innymi podwyższenia płac.
Już od ponad dwóch tygodni w szpitalach w Międzybrodziu, Bielsku-Białej i w Żywcu trwają strajki sióstr i przełożonych. Pielęgniarki z Podbeskidzia domagają się między innymi podwyżek, które obiecano im już trzy lata temu, oraz poprawy warunków i organizacji pracy. W tej sprawie wystosowano również list otwarty do minister zdrowia Ewy Kopacz. Jednak bezskutecznie, niewykluczone, że może dojść do strajku ogólnopolskiego. Z pikietującymi pielęgniarkami spotkał się za to przewodniczący S L D Grzegorz Napieralski i to on zaoferował im pomoc.
Już siódmego marca w Hollywood odbędzie się ceremonia wręczenia Oscarów. Nagrody Amerykańskiej Akademii Filmowej zostaną wręczone już po raz osiemdziesiąty drugi. Z tej okazji Kuba Michalak postanowił sprawdzić, komu te najważniejsze nagrody filmowe wręczyliby polscy politycy.
Panie pośle, zbliża się nieuchronnie znowu rozdanie Oscarów. Co pan na to? Czy pan się w ogóle kinem interesuje? Czy pana ekscytuje rozdanie Oscarów, czy też w ogóle nie?
Nie, interesuję się kinem, zawsze jest to wielkie wydarzenie w świecie filmowym, nominacja w ogóle do, do Oscara i potem samo wręczanie Oscarów jest znaczącym wydarzeniem w świecie filmowym i, i wielkim prestiżem.
Rozumiem, że siódmego pan noc zarwie, tak?
To znaczy niekoniecznie będę noc zarywał, natomiast na pewno się będę interesował, kto otrzymał. Jest wielu, wielu kandydatów do Oscara w różnych dziedzinach, więc na pewno będzie to duże wydarzenie i będzie ono szeroko komentowane, ale to nie jest aż takie wydarzenie, żebym ja osobiście noc zarywał.
Pana ulubiony film? Tak w historii w ogóle najlepszy ulubiony?
Oj, to mnie pan teraz zaskoczył. Ulubiony film w historii. Ja mam wiele ulubionych filmów, ale czy taki jest jeden, jeden, który, który taki jakby największe wrażenie na mnie wywarł? Chyba nie ma. Jest wiele, ponieważ ja lubię różne gatunki filmów i nie mam takiego filmu, który by mnie powalił.
No to kilka takich tytułów, które, które pan lubi.
Który by mnie powalił. Bardzo mi się podobała try, trylogia Tolkiena. Byłem w kinach na tym. Gwiezdne Wojny były takim filmem. Wcześniej, za młodych lat moich, to była Wielka Włóczęga z Louis de Funèsem. Czy było kilka takich, takich ważnych filmów. Natomiast najmniej lubię takie filmy katastroficzne, takie filmy grozy. Za tym nie, ani horrory.
Czyli horrory nie. To, to w polskim kinie najwięcej horrorów jest.
Zgadza się.
Znaczy oczywiście, że kinem się interesuję, e, lubię zobaczyć dobry film, ale nie wiem, czy będę zarywał noc siódmego marca. Myślę, że mógłbym zarwać noc, gdyby Adam Małysz e, walczył o kolejny, e, walczyłby o kolejny medal.
Dobra, dostał Oscara, tak?
No ja myślę, że Małysz powinien tych Oscarów dostać naprawdę wiele, szczególnie za efekty specjalne, bo widać, że robi to wspaniale, ale tak naprawdę zobaczymy. No, nie jestem jakimś wielkim fanem takiego typu imprez, no ale sam jestem ciekaw, kto Oscara otrzyma.
Czyli nie interesuje pana czerwony dywan, kto w jakiej sukni, od jakiego projektanta, jaką limuzyną. Nic te kul- kuluary nie w ogóle, tak?
Znaczy, nie za bardzo, tak? Nie jest to coś niesamowitego. Oczywiście ładnie popatrzeć na, dobrze popatrzeć na znanych aktorów czy piękne aktorki, ale jakoś tak bez zbytniej podniety.
A co w takim razie z polskim kinem? Jak pan ocenia? Czy, dlaczego polskie kino jest takie słabe, dlaczego tak mało szans na Oscara? Czy może panu się podoba polskie kino? Fajne rzeczy.
Znaczy, o, oczywiście niezbyt często polskie kino oglądam. Rewers naprawdę był ciekawym filmem, choć pewnie Największe wrażenie od kilku lat, które dla mnie zrobił film, oczywiście to już ładnych parę lat temu, był to Dług.
Ja cenię sobie Oscary, cenię bardzo w, w część kina amerykańskiego, tą mniej komercyjną, bo taka też się pojawia, ale bardziej wydaje mi się opiniotwórcze i, i warte uwagi są europejskie festiwale.
To jaki film w tym roku jest faworytem twoim? Kto powinien dostać Oscary? Jaki film i jacy twórcy?
Oj, tutaj się akurat wykażę właśnie w kinie amerykańskim pewną nieznajomością, bo trudno mi powiedzieć, kto tam ostatecznie kandyduje.
Awa, awa, awatar? Awatar?
Nie, Awatara nie, nie widziałem, bo nie lubię filmów efekciarskich, chociaż ktoś mi ostatnio powiedział, że Awatar jest filmem antykorporacyjnym. Tak mi ktoś powiedział, nie wiem, czy to prawda, że, że jeżeli tak jest, to rzeczywiście popieram ten film. Wszystko, co zawiera wątki społeczne, lewicowe, kontestatorskie w dzisiejszej rzeczywistości, mi bardzo odpowiada.
Jasne. A jaki jest twój ulubiony gatunek filmowy?
O, w, zdziwię wszystkich bardzo, bo to są komedie romantyczne.
No to pewnie polskie kino kochasz i cenisz, bo jest tylko i wyłącznie robione w komedii romantycznej.
No i to kino społeczne. No, ostatnio pojawiły się dobre komedie romantyczne polskie.
Jakie?
No myślę, że Randka w ciemno jest takim niebanalnym filmem. Spodziewałem się, że to będzie bardzo banalny film, a okazuje się, że jest naprawdę ciekawym, dobrym filmem, więc polecam. No i kino społeczne.
A czy był kiedyś taki film, na którym no uroniłeś łzę?
No, to, to, to o uczuciach wolę, wolę, wolę zbytnio nie mówić, ale z pewnością były takie filmy oczywiście.
Leslie wróć?
Nie, jest taki piękny film, bardzo, e, nie będę, zachęcam z, do, do obejrzenia, Piękny Listopad, chyba tak, dokładnie, dokładnie, Piękny Listopad.
A to jest produkcja amerykańska czy europejska?
Um, z Keanu Reevesem, to jest akurat amerykańska, tak.
A czy amerykańska?
Wydawałoby się, że to jest właśnie film romantyczny, ale tak naprawdę kończy się w sposób dramatyczny.
W dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia we wtorek.